Filmweb zastrzega, że poniższy materiał ma charakter satyryczny. Naszym celem nie jest urażanie niczyich uczuć. Jednocześnie informujemy, że podczas realizacji tego materiału nie ucierpiał żaden aktor czy reżyser, a jedynie zdrowy rozsądek i umiar w wyrażaniu opinii. Czegoś takiego w kinie nie ogląda się zbyt często. Szwedzcy Nieściszalni to pokaz wyszukanych kompozycji i błyskotliwych żartów na najwyższym poziomie. To się nie spodoba wyłącznie głuchym i pozbawionym poczucia humoru. A takich w naszym kraju oczywiście nie ma. Jako stare zgredy, które maturę mają już dawno za sobą, podnieciliśmy się na widok wesołych sztubaków, co to dobrze grają w piłkę, a i z pistoletu potrafią strzelić. Film Janusza Majewskiego, twórcy kultowych Zakrętych rewirów, to przerwa w aktorskiej emeryturze Marka Kondrata. Czy aktor spełnia się lepiej promując pewien bank, czy też w dramatach, możecie przekonać się sami. Jeśli wierzyć filmowi Moskwa, Belgia, emigrantkom okupującym pobocza w kusych odblaskowych strojach wyrosła spora konkurencja. To podstarzałe matki i porzucone dla młodszych kobiet żony, które oddadzą się kierowcom ciężarówek za darmo. Kilka wyboistych kursów, niekoniecznie przy włączonym silniku, wystarczy, by matrona odzyskała rumieńce na twarzy i poczuła, że życie ma sens. I kto powiedział, że kobiety nie mogą czerpać przyjemności z kryzysu wieku średniego?
Moscow, Belgium.
Starość nie radość? Nie dla bohaterek 80 dni, które na jesieni życia odkrywają wielką miłość. W baskijskim filmie pogodzono dwa tematy, z którymi kino, nawet to arthouse'owe, nie zawsze radziło sobie dobrze. To z jednej strony dojrzała opowieść o homoerotycznej fascynacji, a z drugiej malowany bez upiększeń portret starości. Zaprawionych w podobnym kinie widzów nie trzeba długo namawiać. Będzie mądrze, wzruszająco i dramatycznie, bo dzikości serca nie traci się wraz z wiekiem. Ten film wyciśnie łzy niejednej kobiecie. Nie dlatego, że opowiada historię tragicznej miłości, choć pewnie też, ale przede wszystkim dlatego, że dwóch przystojnych latynosów woli swoje własne towarzystwo od ponętnych kobiecych kształtów. Historia jest tym smutniejsza, że jeden z nich jeszcze na początku smakował jabłko Ewy, ale zszedł z właściwej drogi. Amatorzy kina spod znaku alternatywnej miłości będą w niebo wzięci.